Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Fitness bez Ściemy. I taka dzisiaj krótka pogadanka, no ja będę mówić. Mam nadzieję, że zobaczę od Was jakieś komentarze i zapytania. Również będziemy ten temat poruszać na naszej grupie na Facebooku, także tam ten kontakt będzie bardziej bezpośredni, także zapraszam Was, żebyście wzięli w tym udział. I dzisiaj chciałabym porozmawiać o tym, jak zacząć ćwiczenia, jak się w ten fitnessowy styl wbić, żeby nie stracić zapału do tych ćwiczeń, bo często bywa tak, że ćwiczymy pierwsze 2-3 tygodnie, a potem już jakoś tak nam się nie chce, nie mamy już siły i poddajemy się. Także o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Najważniejsza rzecz, którą trzeba sobie uświadomić, zanim zaczniecie jakiekolwiek ćwiczenia, to jest to, że wasze mięśnie nie są przygotowane na treningi. Więc to jest tak samo jak z jazdą dla porównania samochodem. Jak ktoś nie umie jeździć, to na pierwszej sesji nikt go nie posadzi za kierownicę i nie każe mu jechać. Najpierw mu będą tłumaczyć, to są biegi, potrenuj sobie, jak się zmienia biegi, jak się tutaj steruje gazem i sprzęgłem i hamulcem. Trzeba na to wprawy, dopiero potem można gdzieś jechać. I tak samo jest z waszymi mięśniami. Trzeba się najpierw nauczyć odpowiedniej techniki, czyli zaczynamy od takich podstawowych ćwiczeń, gdzie budujemy siłę mięśni, wzmacniamy te mięśnie, prawidłowo pracujemy nad naszymi stawami, bo to jest istotny bardzo element, dlaczego ludzie się poddają. Raz, że się przetrenują, a dwa, że często mają kontuzję. Przez to, że te treningi są zbyt intensywne, wskakują od razu na jakieś bardzo takie zaawansowane treningi, na zaawansowane ćwiczenia. No i co? I kończy się kontuzją, kończy się przetrenowanymi mięśniami, które po prostu tak bolą, że chodzić nie można. I no ile można być w takim reżimie? Tydzień, dwa, trzy, a potem organizm po prostu już nie daje rady, bo próbujecie za dużo naraz. Słuchajcie, nawet profesjonalni sportowcy nie ćwiczą codziennie. Bo to nie chodzi o to, żeby ćwiczyć codziennie i się zarzynać, tylko chodzi o to, żeby ćwiczyć efektywnie. Czyli robimy ćwiczenia, robimy dzień przerwy, robimy drugi dzień przerwy. W zależności jak wasze mięśnie na ten trzeci dzień, drugi dzień po treningu, jeżeli w dalszym ciągu czujecie, że są zakwasy, robimy rozciąganie.
Ale te pierwsze 2 dni to jest tak zwane recovery, czyli dajemy organizmowi czas na regenerację. Nie robimy wtedy nic. I na początku to mogą nawet być 4-5 dni, bo nie ćwiczyliście i te mięśnie nie są przyzwyczajone, ale one będą potrzebowały więcej czasu, więcej dni, żeby wrócić znowu do prawidłowego funkcjonowania, bo są po prostu zmęczone. Więc dajcie sobie czas, słuchajcie organizmu. Nie róbcie treningu jeden za drugim, bo się szybko zmęczycie i się zniechęcicie do treningów. Bo nie tędy droga. Sukces osiągniecie, kiedy będziecie mieli dni, kiedy ćwiczycie, prawidłowe dni na regenerację mięśni. Druga rzecz to jest odpoczynek, czyli mamy też dni, kiedy odpoczywamy i odpowiedni sen. To są elementy, które są potrzebne do tego, żeby nie zniechęcić się i nie przeforsować się, zaczynając swoje fitnessowe przygody. Czyli moja rada dla Was będzie: zróbcie jedne ćwiczenia. Zacznijcie od tych najkrótszych. Jeśli nigdy nie ćwiczyliście albo mieliście bardzo długą przerwę, to zacznijcie od tych najprostszych, te, które mają starszą datę. One tam się po kolei ustawiają. I będziecie widzieli, dzień później, 2 dni później, będziecie po prostu czuć, jak wasze ciało, na ile te mięśnie są mocne, jak one zareagowały. I na podstawie tego ustalamy, kiedy co dalej będzie. Dobrze dołączyć jest ćwiczenia rozciągające, czyli robimy ćwiczenia, trening, robimy dzień przerwy, na drugi dzień dobrze jest sobie zrobić ćwiczenia tylko rozciągające i w zależności od tego, jeżeli mięśnie są dalej jeszcze zmęczone i macie zakwasy, robimy kolejny dzień przerwy i znowu robimy ćwiczenia rozciągające. I te dni będą nam się skracały. Im będą mocniejsze mięśnie, tym będziecie potrzebowali krótszego czasu między treningami, żeby mięśnie wróciły żeby odpoczęły, żeby mięśnie odpoczęły, bo to o to chodzi. Ale naprawdę no, nie jest najlepszą opcją robienie treningów codziennie. Ktoś powie, o dobrze, ale ja robię na inną część ciała. Okej, w porządku. Jeżeli te treningi jednak wymagają dużego wysiłku fizycznego, to każdego dnia męczysz swój organizm. Męczysz inne mięśnie, pracujesz nad innymi mięśniami, ale intensywność treningów każdego jednego dnia jest taka sama. Jeżeli jest inna, okej, to jest inna bajka, ale w dalszym ciągu ja jestem zwolennikiem, szczególnie dla kobiet, Żebyśmy nie wskakiwały na głęboką wodę, tylko słuchały organizmu. Dlaczego? Dlatego, że mamy jeszcze inne obowiązki po treningu. Faceci mają <laughs> zupełnie inne do tego podejście. Oni mogą się na tym treningu po prostu wykończyć, przyjdą do domu, będą odpoczywać. A my co? A my mamy dzieci, mamy pracę, mamy obowiązki, dzieci ze szkoły, dzieci do szkoły, obiad, sprzątanie, gotowanie, 100 tysięcy jeszcze innych rzeczy do wykonania po treningu. Każdego jednego dnia coś jeszcze mamy do zrobienia, prawda? Jak ktoś jest singlem, to to jest inna bajka, ale ja mówię z własnego doświadczenia i jeżeli jesteście w tej grupie wiekowej jak ja, że już macie rodzinę, macie dzieci, to na pewno mi przytakniecie, że rzeczywiście tak to wygląda, bo jak rozmawiam z dziewczynami, to rzeczywiście mówią, no rzeczywiście, no tak to wygląda. Ja potem jeszcze mam furę rzeczy, czyli my w zasadzie jesteśmy aktywne i tak, i tak. I druga rzecz to znaleźć ćwiczenia, które Ci się podobają. Nie ma sensu zmuszać się do ćwiczeń, jak masz podejście, Boże, jutro znowu muszę zrobić trening, żeby już się ten dzień skończył. To oznacza tylko tyle, że ćwiczenia nie sprawiają Ci żadnej przyjemności i wtedy jest trudno znaleźć motywację. Bardzo trudno. No bo jak się robi coś, czego się nie lubi, no to <laughs> nie za bardzo się na to czeka, żeby coś takiego robić. Także szukajcie różnych rzeczy. Jak się komuś moje ćwiczenia nie spodobają, szukajcie na innych kanałach. Każdy musi znaleźć coś dla siebie, musi parę czynników też zadziałać. Przede wszystkim musicie też lubić osobę, która z wami ćwiczy, która was trenuje, żeby tutaj ta komunikacja, jeżeli to jest 1 na 1 albo przez kamerę, no po prostu musi tutaj kliknąć ten element, czynnik ludzki, że tak powiem. Dwa, że muszą Wam się podobać te ćwiczenia i po prostu macie zaufanie do tego swojego trenera. I co jeszcze? No to takie właśnie najważniejsze rzeczy, żeby wejść w ten fitness i z niego szybko nie rezygnować. Dlatego większość ludzi ma te swoje postanowienia noworoczne przez cały styczeń, dają radę, a potem już nie dają. Najczęściej to jest właśnie przez to, że próbują ćwiczyć każdego dnia, ale tak jak Wam mówię, nawet profesjonalni sportowcy, oni nie ćwiczą codziennie. Trening, rozciąganie, trening na inną część ciała, rozciąganie, trening, recovery, czyli nie, rest day, czyli nie robią nic. Mogą mieć nawet po 2-3 treningi tego samego dnia, ale mają dni, kiedy nie ćwiczą, albo mają tylko rozciąganie. Bo kiedy już osiągniecie ten poziom bardzo zaawansowany, że te mięśnie są już naprawdę mocne i nie potrzebujemy tego dnia na całkowity odpoczynek, to wtedy robimy rozciąganie. Ale nie ćwiczymy treningów codziennie, jeden za drugim. Bo to jest prosta linia na to, żeby przemęczyć organizm, przetrenować mięśnie i przy takim dalszym, bardzo ostrym reżimie to jest, słuchajcie, prosta droga do kontuzji. Kiedy mięśnie są zmęczone, kiedy organizm jest przetrenowany, popełniamy, mamy błędy, źle ustawiamy stawy, pozycje mamy nieustawione odpowiednie i próbujemy robić te ćwiczenia na takim samym poziomie, jak robiliśmy je wcześniej, ale te mięśnie są już zmęczone i nie mamy nad nimi już takiej kontroli. I w tym momencie powinna się zapalić lampka. Już przekroczyliście tą linię, kiedy robicie ćwiczenia dla zdrowia, a jedziecie prostą linią do kontuzji. I miałam takich przypadków po prostu masę. Masę, bo ludziom się wydaje, że trzeba od razu wskoczyć i codziennie trenować, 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 trenować. Nie. Tak się po prostu nie da. Jeżeli chcecie to zrobić z głową, żeby to stało się częścią waszego życia, żeby zmienić ten wasz lifestyle, <laughs> żeby zmienić wasz, no zabrakło mi słowa, jak to się mówi po polsku, lifestyle, sposób życia, żeby zmienić wasz sposób życia, to musi to być zrobione po prostu z głową. Ja zawsze mówię, nie trenujmy na siłę, nie przetrenowujmy się, ćwiczmy z głową. Ćwiczmy z głową. Exercise smart, not hard. To jest właśnie ta definicja. I ja to przerobiłam na polską wersję z minimalnym wysiłkiem, z maksymalnym zaangażowaniem. Ktoś tak usłyszy pierwszy raz, pomyśli bez sensu. Jak się dobrze wsłuchacie, to naprawdę to ma sens. Bo chodzi o to na samym początku, żeby choćby zacząć, nie mam czasu, zrób 10 przysiadów. Zrób 10 przysiadów raz w tygodniu. Później zrób 2 razy po 10 przysiadów, czyli robisz w poniedziałek i robisz w czwartek. Jak policzysz sobie liczbę tych przysiadów przez miesiąc, to już jest coś. Coś na start. Niż wskakiwać, ja robię 20 od dzisiaj każdego dnia. No nie ma bata, długo tak nie pociągniecie. Po prostu nie ma takiej możliwości. Dacie radę, ale w pewnym momencie organizm powie koniec. Tak po prostu dalej się nie da. I będzie kontuzja, będzie boleć kolano, będzie boleć biodro, będzie boleć lędźwie, cokolwiek macie słabsze w waszym organizmie, to ta część zawsze pierwsza się odezwie. Jakaś stara kontuzja, która była wyleczona, ale ona zawsze pierwsza się odezwie. I to są sygnały bardzo istotne, że trzeba coś zmienić. Trzeba się zastanowić, czy nie trenujemy za dużo, zbyt intensywnie na samym początku.
Także takie jest moje dla Was przesłanie. Nie szalejcie, nie wskakujcie od razu w jakieś naprawdę zaawansowane treningi. Ja wiem, jest problem i to jest duży problem. Dużo ludzi ogłasza swoje treningi, że to są treningi dla początkujących. Ja je oglądam i po prostu no nie. Wy tego nie wiecie, oczywiście, bo jak ktoś nie ćwiczył, nie jest w tym zawodzie, to tego nie będzie wiedział. Ale większość tych treningów to wcale nie jest dla początkujących. Ta definicja początkującego jest bardzo mylna i ludzie to wykorzystują w branży. Nie wiem czemu, ale tak jest. Nie mówię, że wszyscy, ale widziałam filmiki i wiem, że to nie są treningi dla początkujących. Dla mnie początkujący to jest osoba, która miała albo bardzo długą przerwę, albo nigdy nie ćwiczyła. Po prostu była nieaktywna i nagle w pewnym okresie swojego życia mówi, no nie, no teraz trzeba coś zmienić. Po prostu źle się czuję, co tu teraz zrobić? Mówię, nawet 5 przysiadów. Już jest 5. W następnym tygodniu z 5, 5 będzie już 10. Przez miesiąc będzie już 20. I to jest start, czyli z tym minimalnym wysiłkiem, ale maks zaangażowanie, czyli kiedy mówię, ćwiczę każdy poniedziałek, to ćwiczę w każdy poniedziałek. Najlepiej sobie ustalić mniej więcej tą samą godzinę, żeby to był wasz nowy nawyk. Bo jakby zaczniecie przekładać, a w poniedziałek nie, to we wtorek, no to już jest po zawodach. Najważniejsze na samym początku jest po prostu systematyczność, ten sam dzień, mniej więcej ta sama godzina. Kiedy to się stanie nawykiem, wtedy można sobie gdzieś tam żonglować tymi treningami, bo najważniejsza rzecz, żeby no właśnie ten commitment, czyli te zaangażowanie, z tym mamy problem. Żeby to było systematycznie, bez wyszukiwania żadnych wymówek. Ja wiem, że czasami coś tam się niespodziewanego dzieje w życiu, oczywiście, ale nie szukajcie na siłę wymówek, bo wiem, że to tak jest najłatwiej. A dzisiaj jestem zmęczona, czy coś. Zrób cokolwiek. Przejdź się dookoła osiedla albo gdzie tam jesteście. Po prostu idź na spacer. Poruszaj się. Nie tak, że w ogóle nic nie zrobisz. Coś zrób w ten dzień, kiedy miałaś albo miałeś mieć trening. I co jeszcze? To ta moja definicja osoby, która jest początkującą. Ktoś, kto miał bardzo długą przerwę albo nigdy nie ćwiczył. A dla innych ludzi, z tego co widzę, to tak przypuszczam, że dla nich osoba początkująca to jest osoba, która ćwiczyła, ale nie ćwiczyła treningów z nimi. Bo to tak dla mnie wygląda.
Nie ma już tłumaczenia, nie ma już techniki, nie ma już połączenia, oddychania gdzie, co, jak, co robimy ze stawami. Jeżeli jeszcze do tego dochodzą ciężarki na pierwszej sesji dla osób początkujących, to już Wam się powinna włączyć lampka. Najpierw dla początkujących ćwiczymy bez ciężarków, żeby nauczyć się wyrobić prawidłowy nawyk i pracę mięśni, ruch mięśni. Dopiero wtedy możemy włączać ciężarki. Kiedy zrobimy to za wcześnie, a nie mamy prawidłowej techniki, no to zbyt dobrych efektów tego nie będzie. Będą bolały stawy, nadgarstki, łokcie, barki, jeżeli to jest górna część ciała, no i znowu kolana, kostki, biodra, albo plecy, jeżeli ćwiczycie na dolną część ciała. Także jestem bardzo ciekawa, jak Wam się udało wbić ten fitness w Wasz kalendarz. Takim na pewno zdaję sobie sprawę, że każdy z Was jest bardzo zapracowany i z tym czasem to czasami to jest, może być krucho, ale tak jak mówię, starajcie się nie odpuszczać jednak tych treningów, choćby zrobić te 10 przysiadów, 5 przysiadów, cokolwiek. Cokolwiek, na cokolwiek macie siłę. Lepsze niż nic. Bo dwa, że jak opuścicie tę sesję, na drugi dzień będziecie żałować. Kurde, nie zrobiłam wczoraj, to może zrobię dzisiaj. A z reguły jak się zacznie przekładać, no to tak, to jutro, to jutro i tak jak mówią, jutro nie istnieje. Nie ma jutra, jest tylko dzisiaj. Jest tylko dzisiaj i wczoraj. Także to, co mieliście zrobić wczoraj, jak to mówią śmiechem, żartem, najlepiej zrobić dzisiaj. Także ja jestem bardzo ciekawa, piszcie w komentarzach, bo to też jest fajne, żeby dzielić się swoim doświadczeniem, jaki wasz był sposób na to, żeby te ćwiczenia w waszym takim zapracowanym dniu, w waszym kalendarzu się jednak znalazły i jak długo już wytrwaliście w tym. Naprawdę bardzo bym chciała wiedzieć, no ja jak byłam w studio, to miałam kontakt z ludźmi i po prostu pytałam się ich zawsze przed klasą, po sesji i łatwiej wtedy też się dopasowuje treningi, jak ja wiem dodatkowe jeszcze informacje o tych osobach, które do mnie przychodzą. Tak o was no niestety nic nie wiem, tak szukam właśnie źródeł <laughs> używania tej technologii, żeby was jakoś zachęcić i bardziej poznać. Także dlatego otworzyłam tą grupę na Facebooku, bo tam po prostu jak napiszecie wiadomość, no to ja zaraz na nią odpiszę. Staram się jak najczęściej wchodzić też na mój kanał na YouTubie i patrzeć, czy są jakieś komentarze i też na nie odpisywać, ale to już się wydłuża, to już jest wydłużona procedura na interakcję. Także naprawdę bardzo, bardzo jestem ciekawa i to też będzie bardzo cenna wiedza dla osób, które borykają się, jak sobie właśnie z tym poradzić, jak do tego podejść. I no, każdy z Was na pewno miał jakiś swój inny sposób. Może się okaże, że było to jednak podobne w większości przypadków. Także myślę, że fajnie było się tym podzielić. Także na tyle na dzisiaj.
I tak jak mówię, czekam na komentarze, żeby Was bardziej poznać i żebyście byli też aktywni na mojej grupie. Może stworzymy taką właśnie naszą społeczność małą. Kto wie, może przyjedziecie tutaj do Dubaju. Bardzo chętnie gdzieś poćwiczę z Wami. A jak przyjadę do Polski, to też możemy się gdzieś spotkać i razem poćwiczyć, bo naprawdę, naprawdę fajnie. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i pamiętajcie, z minimalnym wysiłkiem, z maksymalnym zaangażowaniem, to jest droga do celu. Tak ja uważam i z tym się z Wami dzielę, bo wiem to z własnego doświadczenia. To na razie, pa.